Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjechałem w miejsce, w którym już fotografowałem w zeszłym roku. No mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiaj uda się złapać jakieś fajne ptaki. Są tutaj kuliki wielkie, najróżniejsze kaczuchy. No i pojawiły się też uszatki błotne. W zeszłym tygodniu chyba bodajże wrzucałem na Instagrama zdjęcie takie, po prostu zajechałem zobaczyć, czy coś się dzieje i faktycznie były, były uszatki błotne. Zdjęcie no, z dość daleko, z, z dość dużego dystansu, trochę kropowane, na Instagrama się nadało. No dzisiaj przyjechałem z wielką nadzieją, że może uda się nagrać jak i ptaki wodne, tak i też e, uszatkę błotną. E, choć nie obiecuję, bo jestem tak zawalony robotą, powiem wam szczerze, że nie mam czasu po prostu przyjechać e, na taki patrol, na rozpoznanie, czy dzieje się coś, gdzie się dzieje dosłownie. Po prostu kończę pracę i przyjeżdżam, przyjeżdżam w sobotę na przykład zobaczyć tylko, no już prosto na zdjęcia nawet nie zobaczyć, prosto na zdjęcia, więc no nie zawsze się teraz będzie udawać póki co. Mam nadzieję, że ten, e, ta, ta praca mi już troszkę da żyć i, i będę mógł poświęcić trochę więcej czasu na, na YouTube'a. A póki co, no jest jak jest. Dobra, moi drodzy, ja się pakuję i, i co? I uciekam, i uciekam w pole, nie? Także do zobaczenia już, już stamtąd. Trzymajcie się. Muszę wam powiedzieć, że pogoda dzisiaj miażdży, piękna jest. E, przyjechałem rano, tylko wyszedłem z samochodu i krogulec już sobie siedział, muszę wam powiedzieć. Subcio. Nie zrobiłem mu zdjęć zbytnio, bo I S O ponad skalę, ponad dwanaście osiemset. Ciemno jeszcze było. Bardzo ciemno. Ale nagrałem krótki filmik. Eee, masa kaczek, ale muszę wam powiedzieć, że strasznie, strasznie się mnie boją jakoś i nie udało mi się też nic zrobić. Mogłem wziąć namiot jednak.
Czemu nie wziąłem? Nie wiem. W każdym razie, no nic, kurczę, nastawiłem się na te ptaki wodne, ale jak wiem, że jest tutaj ta uszatka błotna, to trochę mi ciężko teraz przestać o niej myśleć. Wiecie, że jestem e, sowoholikiem, nie? I teraz tak mam dylematy, nie? Czy skupić się na tych kaczkach, czy, czy pobawić się z sobą. Nic tak czy inaczej, no, jest godzina, która to jest? siódma czterdzieści siedem, więc jeśli sowa miałaby wylecieć, to z tego co pamiętam, to one przeważnie wylatują jakoś tak po dwunastej i przed zachodem, nie? Więc zobaczymy. No mam cichą nadzieję, że, że uda się. Kurde, ale waruny. Fajnie, jakby teraz coś wleciało. Cudo. Jeśli dzisiaj nic nie wejdzie, <laughs> co wiadomo, to jest możliwe, ja nagrywam na żywo. Przeważnie staram się tak robić, nic tam nie montuję. To, to wtedy e, zrobię wam e, odcinek o ustawieniach, bo, bo muszę wam powiedzieć, że sporo się u mnie pozmieniało i mam nadzieję, że użytkownikom Sony trochę pomogę, bo, bo teraz wydaje mi się, że mam naprawdę świetnie poustawiony aparat. Tak daje radę, że wow. Także w razie czego, jak nic nie wejdzie, to zrobimy końcóweczkę szybką z ustawieniem autofokusa, bo też miałem o to sporo pytań i, i, i nie tylko, i skrótów e, guzikologii również wam pokażę. <laughs> Póki co siedzę sobie i piję herbatkę. Dużo się dzieje, dużo lata ptactwa, ale wszystko dość daleko, więc, więc mam nadzieję, że coś przeleci później. Dobra, dopiero przyjechałeś, Piotrek, a już byś chciał zdjęcia robić, nie? Tak to nie działa, no. Dobra. No widzimy się, jak zacznie się coś dziać. <laughs> Co wam powiem, to wam powiem, ale dosłownie <laughs> trzy minutki temu muszę wam powiedzieć, że zmieniłem miejsce. Jestem teraz, a jak widzicie, trochę zakamuflowany. Stoję na tle krzaków, bo powiem wam szczerze, patrzę, leci sowa, nie? Kurde, myślę, uszatka błotna. No i przyszedłem tutaj, wziąłem to, żeby się zakryć tym i muszę wam powiedzieć, że dosłownie leciała na mnie. Nie, kurczę, nie, nie zdążyłem nagrać chyba żadnego filmu. Znaczy nagrałem jak z daleka, jak, jak ją obserwowałem, jak latała, ale nie nagrałem filmu, jak leciała na mnie, bo mówię, robię zdjęcia, robię zdjęcia. Nie wiem, czy będą ostre, bo słońce tak daje, była zimna noc i teraz powietrze faluje, więc nie wiem, czy w stu procentach będzie ostre, ale <laughs> muszę wam powiedzieć, ja pierdzielę, jestem taki szczęśliwy. Wow, a to jest dopiero dziesiąta trzydzieści siedem, więc mam nadzieję, że o godzinie przed zachodem wyleci troszkę więcej ich. Podobno są cztery. Świetnie. Kurczę, miały być ptaki wodne, nie? Ale widzicie, jak to jest. Nastawiłem się, mówię, idę, kaczki pofotografuję, jakieś tam, nie? Czaple i tak dalej. I macie, o. Już tak na odpierdziel nagrałem je z góry, nawet nie kładłem się. Wow, ale świetna, świetna, świetna akcja, no.
Emocje już trochę opadły. <laughs> To opowiem wam szybciutko. Jak się cofniecie o kilka odcinków wstecz, to na pewno zobaczycie, że jestem w tym samym miejscu, w którym chyba w zeszłym roku próbowałem złapać uszatki błotne właśnie. I przyjeżdżałem, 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 jeździłem i nie mogłem znaleźć. No i ogólnie taka sytuacja była przez dwa lata, że po prostu ciężko, ciężko było o uszatki. Jak były, to na południu Wielkiej Brytanii, bądź też na południowym wschodzie. Tutaj trochę na północy, na północy ciężko było z nimi. No i muszę wam powiedzieć, że w tym roku to po prostu jest jakaś masakra, jest tyle uszatek błotnych. Wszędzie, wszędzie, wszędzie są e, tagowane, dosłownie w każdej, w każdym rejonie, gdzie jest trochę pola, to, to, to są uszatki błotne. W tym roku jest po prostu naprawdę wysyp niesamowity. E, masakra. Super, ja się cieszę. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że troszkę, troszkę jeszcze dzisiaj pofotografuję, bo chciałbym zrobić jakiś film, nie? Tak się rzuciłem na te zdjęcia. Mam jakiś film, ale z daleka. No tak się rzuciłem na te zdjęcia, że o, muszę wam powiedzieć, że coś tam właśnie pod słońce jak cholera, ale właśnie coś runęło w, na ziemię, w trawę.
Dobra. No nic, w tym roku, w tym roku naprawdę fajnie się to zapowiada. Mamy połowę listopada, a już takie akcje się dzieją. Super. Wybaczcie, że tak patrzę cały czas, ale wiecie jak to jest, nie? Cały czas, cały czas obserwuję teren, bo nie chcę przegapić. Dobra. Jak się coś zacznie dziać znowu, to wracam, nie? Już nawet nie chowam tego małego e, aparatu i, i, i statywu, żeby nie robić sobie ekstra roboty. Chyba zostanę już w tym miejscu. Chociaż jeżeli będzie zachód słońca, to one będzie tutaj dokładnie, więc będę walił pod słońce. No nie wiem, przemyślę sobie. Ale lubię stać tutaj, bo jak widzicie tutaj cały, cały rejon jest otwarty. Nie ma zbytnio jak się skitrać. A tutaj jednak stoję na tle trzcin i jakichś drzew, więc mogę, mogę się fajnie zamaskować. No nic, pomyślę. Tam ewidentnie coś wylądowało, więc skupię się teraz na tym. Hm. Muszę wam powiedzieć, że dobrze, że wziąłem dzisiaj gumowce. No jak widzicie, <laughs> takie klimaty, nie? Jest już dwunasta, więc stoję półtorej godziny. Stoję, bo nie ma gdzie usiąść. I tak sobie myślę, że wróciłbym do samochodu, usiadł sobie, troszkę odpoczął, ale znając życie, na bank akurat wtedy wyleci. <laughs> I będę musiał znowu lecieć, nie? Na pole i się rozpakowywać. Nie, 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 poczekam. Krótkie dni, szesnasta już ciemno, więc można sobie poczekać spokojnie. Cztery godzinki jeszcze. Dam radę. Dam radę. Tak. Uszatki już nie wyleciały w tym miejscu, w którym ja stałem, wyleciały troszkę dalej, widziałem je przez lornetkę, ale wiadomo, że nigdy to, wiadomo, że nie ma sensu biegania za nimi. Nie podleciały, trudno. Nagrywam się już z samochodu, bo muszę wam powiedzieć, że jestem tak głodny, wracam do domu. Wyjechałem, wstałem o wpół do szóstej, wyjechałem chwilkę po szóstej, byłem tutaj jakoś tak około siódmej i, i po prostu jeszcze, jeszcze nie miałem czasu nawet odpocząć sobie ani zjeść cokolwiek. <laughs> Jestem taki głodny. E, zrobiłem jakieś tam dwa zdjęcia, jakiś krótki filmik. Mam nadzieję, że, że coś tam, coś tam, coś tam wam się spodoba z tych zdjęć. E, zrobiłem też kilka zdjęć i filmików wodniakom, jednak to było wszystko w locie, bądź też z wyższej perspektywy, więc nic ciekawego.
Z całą pewnością, no tak jak mówię, no przyjechałem, bo chciałem też sprawdzić między innymi, co tutaj się dzieje, e, czy warto tutaj przyjechać na te wodniaki i muszę wam e, powiedzieć z całą pewnością, że na pewno warto, jest sporo, sporo ciekawych e, gatunków i na pewno z chęcią, z chęcią przyjadę tutaj, może nie jutro, bo jutro jest deszcz, ale, ale, ale z całą pewnością w następnym tygodniu przyjadę wcześniej, żeby z, roz, rozstawić swój namiot, czatownię i, i posiedzieć troszkę z tymi wodniakami. To by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. Jeszcze raz wam za wszystko dziękuję. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Piszcie w komentarzach też, co byście zmienili, co wam się podoba, co, co, co wam się nie podoba. No i z całą pewnością jeszcze e, zrobimy odcinek o tych ustawieniach, bo wiem, że dużo was pisze do mnie, jakie ustawienia w tym Sony, jakie ustawienia. No i już kurczę, będę musiał zrobić. Mm, jeszcze mam w zamyśle też właśnie przetestowanie tego, tego suchego kombinezonu. Także jest trochę planów, niestety tego czasu jest nie za wiele. No ale w każdym razie spróbujemy coś wymontować w następnym tygodniu, mam nadzieję. Dobra, trzymajcie się, kochani. Miłego, e, miłego dnia, aparaciki w rękę i korzystajcie, korzystajcie z, z pięknej pogody. Ale fajna bryka jedzie, kurde, popatrzcie. <laughs> Nie wiem, czy będzie widać, kurde, nie, bo mam ten autofokus na, na manualu, bo mi tutaj skakał jak porąbany. Dobra, w każdym razie trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w następnym odcinku.